Jest. Zostało wznowione. Sotka, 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 chodź, idziemy. Sotka. Czekać, czekać. Jest replay, zapomniałem, że Wi-Fi mam udostępniane z drugiego telefonu. Co? Idziemy. Sota. Szkielet, daj głos. Szkietor, daj głos. Dobrze, szkielet, starczy. Wratny, daj głos. Daj głos. Dobrze, starczy. Sotka, daj głos. Sotka, daj głos. Daj głos, żeby było słychać. Sotka, daj głos. Sotka, daj głos. No dawaj, Sotka, daj głos. Głos, porządnie. Tak, żeby cię było słychać. Sotka, daj głos. No, dajesz. Sotka. Sotka, dawaj, daj głos. Sotka. Chcesz iść? Sotka. Sotka. Bratny, daj głos. Dobrze, starczy. Sotka, daj głos. Nie szkielet. Sotka, daj łapę. Dobra, Sotka, dobra łapa. Szkielet, daj łapę. No. Głos. Sotka, dawaj, no, daj głos. Dobrze. No ta. Chodźcie. Jest i replay. Pa, pa. Subskrybujcie i lajkujcie, nic nie kosztuje, a motywuje.